Och, ale ten obiad był pyszny. No wiem, nie wiedziałem, że takie dobre obiady mogliby dla nas przygotować. Zastanawiam, na, zastanawiam się jednak, jaka będzie następna gra. Hmm. Zaraz, skoro teraz nie było gry drużynowej, to może teraz będzie jakaś gra drużynowa. Hmm, nie wiem. Ej, chłopaki. E, tak, Golden Freddy? No więc... Czy zauważyliście może, co się dzieje z Luigi? K- kim? No wiecie, tym hydraulikiem, w tym, z tym zieloną czapką, w tych niebieskich spodniach.
O, tak, pamiętam go.
Hmm. A, no, sprawdźmy. Hmm. E, nie wiem, czy to dobry pomysł. Leży tak tutaj już kilkanaście godzin. I w ogóle się nie rusza, nie odzywa.
W ogóle nie znał, w ogóle nie zjadł obiadu.
Hmm, boję się trochę. Może lepiej nie podchodźmy do niego.
Trzymajmy się razem.
Ta, ta, może lepiej nie podchodźmy do niego. Ale słuchajcie, to może potrzebuje naszej pomocy. Nie, nie wiem. Raczej nie, raczej nie. Well, hmm. Może ty, Freddy, pójdziesz? Nie, nie, nie. Bo nie dostaniesz czekolady. Spokojnie. Kupiłem czekoladę w magicznym sklepie tego właśnie tutaj. Prawda?
Cześć!
No. On właśnie prowadzi sklep czekolady i mi zapewnia czekoladę, więc już ta groźba nic mi nie robi. Ach, okej, dobra, to możemy zostawić Luigiego samego na razie. To wszystko moja wina. Znowu przeze mnie nic się nie udało. Ej, to nic takiego, stary. Mi też jest smutno z powodu naszego przyjaciela, ale pewnie kiedyś musiało się to stać. Jak możesz tak nawet mówić? Słuchaj, stało się źle, ale jak wiele razy mówię, nie da się z tym nic zrobić. Może masz rację, ale i tak czuję się beznadziejnie.
Oj, samolocie, nie smuć się. Przecież nas uratowałeś. Kiedy mieliśmy, kiedy była numer dziesięć, nas uratowałeś. Miałem ze sobą dwóch przyjaciół.
Patrz, samolocie, może to są twoi nowi przyjaciele. W sumie. No dobra, mógł, mógłbym się z wami zaprzyjaźnić. Mogę dołączyć do waszej paczki?
Oczywiście.
A może mój przyjaciel też?
No, no też może. Zapytamy.
Dzięki! Dobrze, to chodźmy.
Zapytamy się mo mojego lidera o jego przyjaciół.
Okej. Zgadzam się. A, zgadza się nawet.
O nie!
Fajnie, chodźmy.
No, dobrze.
Słuchajcie, <laughs> i wtedy wstałem z ławki i przy całej klasie, wiecie co? Wiecie co?
No co? Co, co? No.
Powiedziałem Sigma, <laughs> ale, ale jestem zabawny, szczyt humoru. I wiecie co jeszcze? Wiecie co jeszcze?
No, no.
Powiedziałem Grimace Shake. <laughs> Ha, po czym e, przystawiłem palca do ust, pokazałem żuchwę i powiedziałem, że robię mewing. Ha, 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 brainroty są takie śmieszne. Ha, ha, ha. Widzicie, jakie ze mnie Sigma? Jaka, jaki Rizzler ze mnie?
Spadło wszystko, spadło wszystko. Ha, tak!
Haha. Ach, no, no, to takie historie. Może potem opowiem wam o tym, jak Patryk utknął w łazience, kiedy próbował pastę do zębów wziąć.
Czekaj, co?
A no tata, to było na jednej tam wycieczce, byliśmy razem w pokoju.
Eee, nieważne.
Dobra, inna historia.
Uhu.
Zaraz, co to tam jest? Zaraz, co to tam jest? Widzicie to, co ja widzę?
Ja też to widzę.
To Luigi.
No.
Ha!
No.
Patrzcie, jaka żałosna beksa z niego.
To.
Płacze przez swojego głupiego brata. Ha, ha, ha.
Ha, ha, ha,
E, bez, o, bez obrazy, Mario.
Dobra.
Chodziło mi o tego, wiesz, pluszowego Mario.
Okej.
To jest jego brat.
Wiem.
Ha, kto niby nosi niebieskie szelki?
Ja się nie obrażę.
Kto niby jest hydraulikiem? Bycie hydraulikiem jest takie głupie, prawda, koledzy? Śmiej się, śmiej się.
Tak, dobra, to też jest śmieszne.
No, dobrze, kolego, cieszę się, że ci śmieszą moje żarty. No dobra! Ej, mam taki pomysł, pójdźmy do niego i powiedzmy mu, co o nim myślimy.
Okej, dobra, idźmy SpongeBob.
Dobra, chodźmy.
Ha, ha, ha.
Hello, Beksa! <laughs> Witamy!
A, witaj.
W Głupkowie. W twoim mieście rodzinnym.
Czy wreszcie, czy wreszcie się wypłakałeś?
Ha, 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 ha. Czego ode mnie chcecie?
No.
Wow! Ktoś tutaj mutację głosu przeszedł.
Wow.
Ha, ha, ha.
O, mutacja z głosu.
Szkoda, że twój mały braciszek, raczej duży braciszek, bo ty jesteś mały, nic nie znaczysz, ale szkoda, że twój duży braciszek przegrał.
Zielony Mario!
Aj, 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 aj.
Zielony Mario! Zielony Mario!
Proszę, zostawcie mnie.
No, mamy cię zostawić?
Och, co to za mała Sigiemka, raczej przeciwieństwo Sigmy, bo to jestem legenda SpongeBob, a ty jesteś...
O.
Ja, mnie, ja kiedyś będę miał pomniki, a ty będziesz nikim. <laughs> Szkoda, że jesteś takim przegrywem.
Tak, jesteś nikim.
Słuchajcie! Czas skończyć tą grę. Nie mogę tego dłużej wytrzymać. Hej, wy tam! Co wy tam jesteście? Pamiętacie to głosowanie? Chce, my chcemy, żeby było powtórne. O, ktoś tutaj chce, żeby było znowu głosowanie. Ktoś się przestraszył. Zamknij się wreszcie! Dobra, dobra, chodźmy se od tego idioty.
Dobra. No.
Zrób się wreszcie głosowanie. Dobrze. E, skoro nasz gracz tak chce, możemy tak zrobić. Czas rozpocząć proceder, procedurę głosowania. Dobrze. Dobrze, zawodnicy. Głosowanie przebiegnie tak jak ostatnim razem. Na początku wejdziecie na środkowe pole i potem, jeśli chcecie zakończyć grę, przejdziecie na to pole, na lewą stronę, a jak chcecie kontynuować grę, to przejdziecie na naszą prawą stronę. Zrozumiano? To tak, tak.
Tak! Zrozumieliśmy, zrozumieliśmy!
Dobra, dobra.
Pokaż nas do kamery!
Dobra, cicho bądź. O, dobra, chcesz atencję? Masz atencję. No pokaż, co masz ciekawego do zaoferowania.
Jak
Dobra.
Cicho.
No więc, yy, czas na głosowanie. Na początku niech przyjdzie gracz Arktos. Hmm. Słuchajcie, wiem, że ostatnio dużo osób przegrało. Ale nadal mamy swoje długi i nie możemy zaprzepaścić tego starania, jakie włożyliśmy, tylko dlatego, ponieważ niektórzy polegną na drodze. One more game, <laughs> jeszcze raz! Hmm, tak, głosujmy na, z naszym sojusznikiem.
No tak.
Słuchajcie wszyscy, to jest ten czas, żeby na kółko zagłosować! Ohoho, ohoho, ohoho. O, myślę, że moje uszy dostały liżmy. Tylko liżmy? Moje uszy dostały czegoś gorszego. Proszę, niech przestaną. Teraz drużyno czas głosować się, więc na prawą stronę przyjdź se. Heee.
Tak! SpongeBob ma rację! Zagłosujmy na to! To!
Nie wiem, czy się psychicznie pozbieram po tym głupim śpiewie, ale idę. Też na prawą stronę. Tak, głosujemy na prawą stronę. Słuchajcie, nie widzicie, co to robi? To, jest nie, to stwarza niebezpieczeństwo dla nas ta gra. Wychciwe. Dobra, nie będę przeklinać, ale wychciwi idioci, no. Zagłosujmy na jedyną dobrą opcję, czyli na X.
No właśnie, pozabi...
Czyli na lewą stronę.
No właśnie, pozabijacie nas.
Przejdź na lewą stronę.
X.
Hmm. Hmm. Uważam, że dam radę.
O, ty też zagłosowałeś? Ja idę.
Chodź na prawą stronę, stary.
Ja.
No chodź. Na lewą stronę chodźcie, proszę was. Nie, nie stanie się gruby niedźwiedziu. Nawet nie jesteś prawdziwym niedźwiedziem.
Ginę! Przestań śpiewać. Przestań śpiewać. Przestań śpiewać swoje śpiewy. Ja idę na kółko.
Czyli prawą stronę.
No.